Oto moja minifigurka Lego, która stanie się moim królikiem doświadczalnym. Znalazłem tą minifigurkę w kącie, a ona żyje, więc fajnie jakby. Będziemy z nią przeprowadzać wiele ekstremalnych przygód na eliminację figurki. Jesteśmy w kręgielni i pierwszym sposobem jest przygniecenie minifigurki wielką kulą. Drugim sposobem jest dwoma kulami. Trzecim sposobem mamy taką fajną maszynę, do którego wrzucamy minifigurkę. He. Tutaj wkładamy minifigurkę i no jedziemy z nią kulą. I najlepszy sposób, sami zresztą widzicie. Wniosek, ona dalej żyje. Mam nadzieję, że już wyczekujecie następnych części, które niedługo nadejdą. Jeśli ktoś z Was ma pomysł, jak można wyeliminować taką minifigurkę, niekoniecznie w kręgielni, to zapraszam do pisania w komentarzach. Oczywiście filmy będą nie tylko z kręgielni, a z kręgielni będą rzadko. <laughs> Dziękuję za oglądanie i zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam, Foxired Lego.